Witajcie na moim kanale! A więc popatrzmy na produkty z nowej gazetki Pepco. Lusterko łazienkowe w bambusowej oprawie stojące za 25 zł. Ręczniki, zobaczcie, ręczniki 100% bawełny, super, w dwóch rozmiarach, 50 na 90 za 15 zł i 70 na 140 za 30 zł, w dwóch kolorkach, szarym i różowym. A oto świetna, mięciutka, okrągła gąbka z uchwytem, która ma bawełniane pokrycie za 6 zł. Fajny pumeks z zawieszką za zaledwie 3 zł. Super, że jest ofoliowany, jest to bardzo higieniczne. Spójrzcie na tę fajną szczotkę z pumeksem, drewniana rączka i sznureczek do zawieszenia za 6 zł. Rękawica do ciała za 6 zł, pas do pleców za 10 zł, bawełniany, długi, okrągły masażer do ciała za 10 zł i roller za złotych 12, taki z wypustkami. Jest też fajna szczotka do mycia pleców za 15 zł z długą rączką 40 cm. Spójrzcie na ten pojemnik, jest przeuroczy. Zobaczcie, jakie piękne, słodziutkie kotki. Pojemnik ma w dodatku pokrywkę. 30 zł kosztuje taki pojemniczek. Wykonany jest z plastiku. Jeśli macie kotka, uatrakcyjnijcie mu życie i kupcie mu takiego szczurka za 5 zł. A jeśli macie pieska, to takiego śmiesznego hipka za 12 zł. Dużo tutaj różnych gadżecików dla <laughs> futrzanych milusińskich. A to dzbanek termiczny ze szklanym wkładem, plastikową osłonką i ma drewnianą rączkę, 50 zł. Ceramiczny kubek za 7 zł z wakacyjnym wzorem, a tutaj zobaczcie, jakie obłędne kieliszki za 8 zł, fajne, z grubego szkła, wyglądają bardzo interesująco. Szklane słoiki z kranikiem w przecenie za 20 zł, a tutaj szklana taca do serwowania w kształcie ananasa za 25 zł. Piękna taca za 20 zł. Gorąco w Twoim mieszkaniu? Przewietrz! Kup stopery do drzwi i okien 2 sztuki za 5 zł. A to organizer do zlewu na przyssawkę za 5 zł.
Moje ulubione pojemniki do płytkiej szafy Pax, jedna sztuka 10 zł z pokrywką, a to plastikowy organizer na przybory do sprzątania za 12 zł, a to z kolei wycieraczka z napisem Witajcie, czyli moim ulubionym słowem, za 25 zł. Szklany słój, w którym można zrobić różne dekoracyjne aranżacje za 20 zł i ma szeroką szyjkę. A to torby 100% bawełny, super, za zaledwie 4 zł z napisem ratuj i kochaj swoją planetę. No ja tam lubię planetę, z której przyleciałam. Spójrzcie na te urocze akcesoria dla dziewczynek, bransoletki za zaledwie 2 złote, jakieś naszyjniki, gumeczki, wszystko w uroczych, pastelowych kolorkach. Są też kolczyki. <laughs> No sama bym chętnie kupiła takie piękności. Spójrzcie, jaki fajny plecaczek w kolorach czarnym i szarym za 50 zł. Uwaga, jest wodoodporny, w sam raz na wycieczki. Ajajaj, i znowu się przecięłam przez te papierowe metki przy produktach. Zobaczcie, jak ja się dla Was poświęcam. Koszulki piżamkowe za złotych 25, tutaj taki zestawik na ramionczkach za 20, a ten za 30. Wow, zobaczcie, ile torebek. Nereczka za 30 zł, w sam raz na wakacje. Och, zobaczcie, jaka elegancka torebeczka, wow! Ma rączkę taką perłową i też ma łańcuszek do zawieszenia na ramieniu za 40 zł. Tutaj taka torebeczka uniwersalna, 35 zł. Granatowa również ma łańcuszek za 35 zł. Tutaj taki plecaczek, popatrzcie, fajny. 45 zł. A tutaj torba w sam raz na lato, w sam raz na plażę. Tylko ta cena to jest, zdaje się, tej torebki, która wisi za nią, ale to nic. Zaraz zobaczymy, ile ta obłędna torba kosztuje. A kosztuje 35 zł.
Zobaczcie, ona ma takie fajne sznurkowe uchwyty. Natomiast torba za nią to torba za złotych 50. Sprawdźmy, jaka jest w środku. Przegródek nie ma, ale za to ma taki portfel przyczepiony na sznurku. Super, nikt nam nie ukradnie. Fajny patent. A to torba zdaje się już taka bardziej podróżna, ale wciąż poręczna. Przegródki ma, do pociągu można zabrać. Kosztuje 80 zł. No i tutaj mamy jeszcze jeden taki plecaczek, który też ma jakiś łańcuszek. Kosztuje 45 zł. Sukienka, na której napisano, iż wykonano ją z lnu. Bardzo zachęcające. Wysoka zawartość lnu, no ciekawe. 50 zł. No ale szkoda, że na tej metce papierowej, która tutaj jest dołączona, nie jest podany skład, tylko jest napisane duża zawartość lnu, a reszta? Sportowe buciki za 50, białe z granatowym paskiem za 35. Tutaj takie <laughs> z puchatkiem. Sprawdźmy, czy jest tu skład. Oj, to chyba nie jest skład. Dzianina, skóra syntetyczna i welur, ale to chyba nie jest skład tych butów, tylko... No właśnie, bo na wszystkich napisali dokładnie to samo. Więc nie jest to skład, tylko instrukcja, jak konserwować te buty. No ale dobra. Wracając do tematu, buty z puchatkiem 45 zł. Tutaj zobaczcie, o, te wyglądają na dość wygodne, takie materiałowe, 40 zł. Tenisóweczki szare za 35 zł. Ho, coś, co wygląda jak kroksy. Gumowe buciki za 20 zł, w sam raz do prac w ogródku. Trampeczki 35. O, jakie fikuśne klapeczki. 25 zł. O, świetne kapcie puchate. 25 zł. O, te budki fajnie wyglądają. <laughs> 35 zł. O, takie naturalne klapeczki.
25 zł. Kapcie, pamposze, laczki, różnie to nazywają w różnych częściach Polski, 12 zł. Tutaj buty sportowe, o, przecena 50 zł. Ha, wow! Zobaczcie te klapki puchate, niesamowite. 17 zł tylko po przecenie. No, teraz w Pepco jest dużo wyprzedaży. Okej, dziękuję, że obejrzeliście ten film. Zachęcam do subskrypcji i zapraszam na kolejny już w tą niedzielę. Do zobaczenia!